Siemka, z tej strony ProSouth i witam was w kolejnym odcinku z LEGO Jurassic World. Jak ostatnio pamiętacie, robiliśmy sobie poziom pod tytułem Zwierzyna na sto procent. E, zebraliśmy oczywiście wszystkie minikity, bursztyn oraz tytuł Wbrew Wszystkiemu. E, no i w tym odcinku będziemy się brać za centrum komunikacyjne. Tutaj poziom jest podzielony na trzy sekwencje. W pierwszej sekwencji mamy do zebrania trzy minikity, w drugiej również. E, I w ostatniej sekwencji pod tytułem Dachy mamy cztery. E, no i tutaj oczywiście w tej pierwszej sekwencji jeszcze bursztyn wam pokażę, który no w sumie już pokazałem w oddzielnym odcinku, no ale mimo wszystko tutaj też wam go pokażę, bo co mi szkodzi. Wiem, że, <clears throat> wiem, że tutaj na pewno nam się przyda Velociraptor. Weźmy tego klasycznego.
I'm Mister D N A, and I make learning fun.
And I am learning fun. A, dobra. Trzy minikity, jeden bursztyn. Nie wiem, czy tutaj też czegoś na początku nie będzie, ale daję sobie ręki uciąć. No i proszę bardzo, co samo zniszczenie ten i rzeczy. Tak coś mi się właśnie wydawało. Dobra, weźmy się za tego bursztyna od razu. Ja was rozniosłem, kompsiki zasrane. O, czekajcie, e, zaraz do was wracam. I tutaj właśnie powinniśmy mieć bursztyn. No ale no, zaraz do was wracam. Dobra, słuchajcie, jestem z powrotem. E, okej.
Jak przechodzę tutaj dinozaurem, to mnie wtedy żaden inny dinozaur nie zaatakuje. No, po części w sumie trochę logiczne. Trochę dziwnie by <laughs> mogło to wyglądać. Ale dobra, ogólnie tutaj będziemy mieli jeszcze takie jakieś... Nie wiem, jak to nazwać nawet. O, tutaj właśnie mamy to do zbudowania. Pierwsze. Właśnie, ten znak. Kolejne dwa będą już dalej akurat. Tego, co mi się oczywiście kojarzy. Dobra. A, bo one sobie tu, tutaj tak po prostu leżą. A, dobra. Dobra, za pierwszym razem się udało. Tam powinno pisać dwa jeden trzy siedem. Dajcie tą dwójkę na sam początek i będzie git. A reszta do przodu. <laughs> Nara. Dobra, i tu mamy ostatni znak. A tu zaraz obok mamy już w sumie ostatni minikit. Wejdźmy sobie do środka. Chyba siedemdziesiąt tysięcy ogólnie potrzeba, żeby zdobyć tytuł wbrew wszystkiemu. A nie, sześćdziesiąt dziewięć. Tutaj na dole oczywiście nie będzie żadnego minikita na razie. Dopiero jak zaczniemy iść na górę. Znowu byłem zmuszony do cięcia oczywiście. Spokoju świętego nie ma. Nic nowego. Nie, <laughs> u mnie się nigdy nic nie zmienia. Dobra, i w tym miejscu będziemy mieli minikita.
No, co ty zrobiłeś, debilu? Dobra. Dobra. Tu potrzebujemy znowu Timmy'ego Murphy'ego. U, albo i nie. Nie no, jeszcze dwa minikity mam do zebrania. Dobra. Ogólnie tutaj będzie właśnie właz. Hmm. Tak szczerze.
Dobra, jeszcze tego nie zrzucam. No, wydaje mi się, że tutaj może być ostatni minikit. A nie, no też muszę, muszę ułożyć platformę. A, okej. Już wiem, gdzie jest ostatni. Tutaj. Trzeba spaść na dół. No i musimy czymś trafić tutaj tą tarczę. No i mam Barego. I proszę, wystarczyło to zrobić tak naprawdę. Dobra, mnie to nie interere. Halo, skipujemy, dziękuję, łaskawie. No chyba tutaj coś będzie właśnie. Dobra, drugim minikitem w tej sekwencji będzie naprawienie tych trzech, nie wiem, anten? Zostawiam na anteny. <laughs> Dobra, tu już musimy zmierzać w sumie do góry. Ostatnia antena będzie gdzieś tam na górze.
A, tam po drugiej stronie będzie ta antena. Dobra. Czyli tam tak naprawdę będą do zebrania trzy minikity. Dobra. No i ostatni minikit będzie tutaj.
What about the others? There must be more survivors.
Dobra, tak więc słuchajcie, to by było na tyle z Centrum Komunikacyjnego właśnie. Tak więc mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zapraszam do lajkowania, komentowania oraz subskrybowania. Na razie i cześć, do zobaczenia w następnym odcinku z LEGO Jurassic World.